Panowie i panie, troszkę inteligencji, ale coś brudna ta moja inteligencja. Jak maska. Zakłada brele i staje się El Professore. Chiny są supermocarstwem, globalną fabryką, największym producentem, a zarazem największym konsumentem na świecie. 1,4 miliarda ludzi poddawane są ciągłym lockdownom, polityce zero COVID, a firmy tracą płynność. To, co dzieje się obecnie w Chinach, ma ogromny wpływ na globalną inflację oraz na rynki finansowe. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Na pewno widzieliście protesty, które odbywają się ostatnio w kilkunastu chińskich miastach. Ludzie buntują się przeciwko polityce zero COVID oraz reżimowi jedynowładcy. Jednym z protestów, który pojawił się na pierwszych stronach zachodnich gazet, był strajk pracowników Foxconn w Zhangzhou. Protesty spotkały się z przemocą policji. Obywatele Chin byli bici, pałowani. Na YouTubie znajdziecie filmiki sprzed kilku dni pokazujące tą tragedię. Wiecie, dlaczego byli bici? Nie dlatego, że byli agresywni. Nie. Użyto przemocy, bo władza chciała ich zmusić, żeby wrócili do pracy. Dlatego, że nie mają prawa przestać pracować. Ayn Rand 65 lat temu napisała książkę o buncie przeciwko politycznej dyktaturze. Atlas zbuntowany, już troszkę starty. <laughs> No i nie jest to Janko Muzykant, ale bardzo dobra książka i czytając ją często czułem, że przykłady są przekoloryzowane, jednak opisują one dosłownie to, co dzieje się dzisiaj w Chinach. Ale dobra, wróćmy do Foxconnu. Czym jest Foxconn? Jest to firma produkująca iPhony. Jest odpowiedzialna za 70% produkowanych iPhone'ów na świecie. W tej fabryce pracuje około 200 tysięcy pracowników. W związku z polityką zero COVID firma traci zyski i nie płaciła pracownikom. I tutaj ważne, żeby zrozumieć, że polityka Pekinu nie dotyka jedynie firmy Foxconn, a całej gospodarki Chin. I jakie to ma znaczenie dla rynków finansowych? Od rozpoczęcia się protestów cena akcji Apple spada, a samo Apple planuje przeniesienie swojej produkcji z Chin w inne rejony świata. Produkcja jest maksymalnie scentralizowana i tego typu problemy w jednym kraju wpływają w wysokim stopniu na działalność firmy. Chiny są globalną fabryką, a ich polityka zero COVID jest przyczyną problemów finansowych firm. W rezultacie te mniej produkują i na rynek trafia mniej produktów, a mniej produktów to wyższe ceny, rosnąca inflacja na całym świecie, pogłębienie się problemu z łańcuchem dostaw. Jest to kolejny puzzle układanki. W realnej ekonomii dzieją się rzeczy, które zostały już wcześniej wycenione przez rynki finansowe, a odwrócone krzywe dochodowości obligacji Stanów Zjednoczonych oraz euro-dolara, które pokazywałem w poprzednich filmach, wskazują na to, że kryzys dopiero przed nami. To nie koniec problemów. Wróćmy jeszcze na chwilę do Chin. Beznadziejny wynik PMI. PMI, czyli Purchasing Managers Index. Indeks pokazujący zdrowie sektora produkcyjnego. Prognoza na ten miesiąc dla Chin to 49, a wynik poniżej 50 wskazuje na spadek produkcji. 49, taka była prognoza, a wynik wyniósł w tym miesiącu 48. No niedobrze, bardzo niedobrze. A co gorsze, Nowe zamówienia spadły do poziomu 46,4, co świadczy o negatywnych wynikach na przyszłe miesiące. Usługi to 46,7 i nowe zamówienia w usługach 42,3. Kondycja chińskiej gospodarki jest słaba i pogarsza się systematycznie od 2006 roku. Dodatkowo bardzo niepokojąca jest silna adopcja CBDC w państwie środka. Władza totalna nad pieniądzem w kraju rządzonym przez komunistów wydaje się być dystopijną wizją świata. Chiny ze swoim systemem oceny obywatela, paszportami covidowymi, a teraz CBDC stają się coraz bardziej kontrolowane. Podsumowując, mniejsza produkcja w Chinach to większa inflacja na całym świecie, większe koszty życia dla ludzi, którzy już nie mają oszczędności. W świecie, gdzie ceny rosną dużo szybciej niż dochody. Do tego wzrost bezrobocia, a masowe zwolnienia dopiero się zaczną. Dlaczego? Wszystko tłumaczę w moim poprzednim filmie. Subskrybuj, lajkuj, nara!